Cześć, siemanko, z tej strony Fabian, gramy sobie w Ben and Ed. Gramy się sobie w BenCalypse. Czyli jak obiecywałem, tak jest, ale moi drodzy, robimy sobie levele Edem. Tylko że teraz tak. Tylko te dwa levele można zrobić Edem. Więc sobie tutaj wszystko, wiecie, zróbmy, żeby grało. Zacznijmy pierwsze przedłużenie. Dziś tak to będzie wyglądało. Odcinek będzie krótszy. Jak zobaczymy, na może 15 minut zajdzie na robienie tego, więc 15 minut będzie tak optymalna ilość czasu. Dobra. No. Słuchajcie, muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Dawno nie było naszego zombiaczka, bo zombiaczek, moi drodzy, był na wagarach jakby. Na wagarach. Po prostu, o kurde, ciężko mi się będzie grało. No zombiaczek gdzieś poszedł sobie, kurde, i nie wiadomo co się stało na samym końcu gry. Tylko wiemy, że kurde zjadł Bena i to jest jedna rzecz, która się stała z nim. A dalej to my w ogóle... Co jest? Dalej to my... Nie wiemy, co się stało. Nie! Wszystko nie to jest, moi drodzy, żart. Nie wierzę w to. Uderzyło mnie, kurde, i GG. Nie wierzę. Tak mi teraz przyciski słabo działają dzisiaj. I pojawi się niedługo Dying Light 2, moi drodzy, na kanale. Jakby się pytali, więc niedługo się pojawi. Bo już, moi drodzy, dziś albo jutro będę miał kupioną grę. Trzeba się tylko pobrać. Ale to nie znaczy, że będzie koniec tej serii Dying Light tam jedynką. Jeszcze spróbuję przed tymi dniami, co będziemy grać Dying Light 2, ogarnąć wszystkie rzeczy w Dying Light 1. Żeby... No, udało się. Żeby było. To nie wiem czemu jest trochę ciężej grać tym. No nie wiem, że dostałem w twarz. Ojej. No i co teraz? Kurde. No ostatnie dwa odcinki z tej gry. O kurde. Ale wstałem. O nie.
Nie. Nie, będą dwa odcinki, bo ten odcinek teraz co nagrywamy i z challenge. Ten ostatni moi drodzy dwa odcinki, które się pojawią. Więc no, troszkę smutek, ale no. Chociaż nie, co ja mówię. Znaczy jest Ben and Ed jedynki, bo Blood Party to jest chyba dwójka i z niej się właśnie pojawią kolejne rzeczy. Czyli jakieś levele i tak dalej. Okej, lecimy. Ale fart. No za pierwszym może się uda, nie chcę krakać nic. Udało się, moi drodzy. Dzisiaj chyba lepiej coś idzie. No, nawet nie graliśmy tym zombiaczkiem, więc no. Kurde. Oj, GG już jest. Jeżeli byście pytali o intro, no to intro będę musiał sobie zrobić w najbliższych dniach. No. W ogóle co ja mam zrobić w tym miejscu? To się zabije raczej, nie? No tak. Bo intro będę musiał ogarnąć sam sobie. Zobaczę tylko, jak się robi i to ogarnę. No i po mnie. Kurde, to jakoś ciężej idą te levele, chociażby teraz. Dużo tych rzeczy tutaj. Co się stało? Ej, gra mnie oszukała jeszcze. No bo nie będziemy lecieć samą, nie? Dobra.
No zrobi to się uda zrobić. Dobra. Tylko to przeleci. Chyba się udało. Jest. No zaraz będzie mi łatwiej teraz to przelecieć wszystko raczej. On nic nie uderzy tak, wiecie, rękami. No jakoś Edem się mi łatwiej przychodzi, on nie wykrakał tylko. No zobaczcie. Kurde, na samym dole jesteśmy już. Jakoś lepiej. No i gol. O, Ben! No i dobra. Uratowaliśmy naszą tutaj Bena i będzie lecieć level 26. Czyli to taki dziwny level, ale będziemy go lecieć. Tu nie mam w ogóle dwóch puszek zebranych, może by się udało te dwie puszki ogarnąć jeszcze. Jak właśnie taki idzie krótki, po prostu porobimy sobie jeszcze, wiecie, pozbieranie puszek. Chociaż wiecie, to dla mnie będzie lepiej, jak taki odcinek krótki wyjdzie, to wiecie, szybciej to wrzucę. Więc okej będzie. A montaż 30 minut może zająć tylko. Jutro to sobie nagram więcej tych filmików. Okej. Jest coś spokojne, takie wiecie, muzyczka taka spokojna. Dun, dun, dun. Spokojna muza. 7 mamy minut w ogóle dopiero. Więc wiecie. Nie wiem, czy to trochę zepsułem, czy nie. No bo tak miało to nie wyglądać, ale zróbmy tak to już. O kurde. O! No to słabiutko to wyszło. Dobra. Gdzie po tych blokach się chodzi, nie? Wow. Dobra. Dobra. I teraz nie wiem, jak to się robi. Lecę sobie tego. Nie, no nie wierzę, za wolno to ogarnąłem. No to nawet tak szybko nie pójdzie. No, uderzyłem i tak. Kurde. Dobra.
Okej. Jesteśmy już w tym samym miejscu, co wcześniej. Więc jest okej. Dobra. Tu nie spaść? Dobra. No. Moi drodzy, tym Edem jakoś... Tak, dobrze. Tym Edem jakoś ciężej się gra, serio. My szybko, wiecie, przechodzimy na sam etap, ale ciężej się nim serio gra jakoś. Tak może trzeba dorzucić. No patrzcie. Kurde, co jest? Nie wierzę w to. O, tu przeliczyłem możliwości. Dobra. O! Nie naskoczyłbym tam. Teraz? No drodzy, ciężko jakoś się gra, bo po prostu ja nie ogarniam dzisiaj. Chciałem mówić, że szybko nam wyjdą te levele, kurde, a zaraz tak szybko nie wyjdą to jednak te levele. Kurde, no co jest? Ten Ed to jakiś... No patrz, on ma jakieś kurde fochy, naprawdę. Jeszcze tutaj spadł mi niżej, mimo że tak nie miało wyglądać. Co za lamus. Co za chłop. O nie, to żebym kurde spadł i się zabił. Po co to? O! Dobra. Pyk. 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 Dobra, jesteśmy na tym miejscu samym. Teraz jak zrobić to, żeby tego nie schrzanić? Nie mam żadnego pojęcia. Tak, rzućmy głowę. Lecimy. Aha! Wspomniałem, że jeszcze wysokość się liczy. Z dużej wysokości też mnie ta głowa zabije, nie? Chyba wcześniej miałem po prostu fartę, tak to mi wyszło. Powiem. Stało mi na szczęście, kurde. Co za foch jeden. Takiego by focha rzucił, kurde, żeby tam nie doskoczył, to jest hit, nie? Dobra, jesteśmy znowu w tym samym, po raz, nie wiem, piąty. Możecie naliczyć w komentarzu, ile jesteśmy w tym momencie. I teraz skaczemy. Teraz. Jest. Czekajcie. Czekaj, na gdzie jest checkpoint, kurde. To jest jeszcze checkpoint? Nie wiem, się. Jest. Udało się. Teraz kolejne, kurde. Co robię tego? Nie wiem, o to chodziło.
Fajna twarz. Super. O. Do tego samego miejsca wróciłem. Co on robi? Nie wierzę w to. Co za chłop. O Boże, znowu nie w tą stronę. Dobra. Dobra. Udało mi się zaliczyć byczka. Co to było? Ja dwa razy głową nie mierzyłem. No okej. Otworzyło się. Super. Rekin. To jest mięso zdecydowanie, pomyliłem się, to jest mięso. A wygląda jak serce. Bez jaj. Safety first. Kacia? On tak się patrzył wtedy? Czemu ja oko jem?
No dobra, no level dziwny troszeczkę jest, ale no niech będzie. Mam dwie puszki. Tak a propos. Randomowo dwie puszki znalazłem. Dobra. Super Ben powiem. Powiem, że Ed tutaj też widzę, że... No nie wierzę w to. No fuck. O nie. O. Też przycisk chodźmy kliknąć. Dobra. O kurde. O, ale się potknąłem. Dobra. Pyk. Jest przycisk. No. Tam jest kolejny. Pewno się da otworzyć, ja nie jestem pewny tego. O kurde. No nie wierzę w to. O Boż, co jest, nie? Patrz, to jest fajne, jak tak zobaczyć, tak sobie coś się stanie, patrz. Nie tak. Czekajcie. To jest fajne, takie coś się stanie. Idziesz gdzieś, jest takie... Pyk. No może i nie jest to fajne, ale... No, zobaczymy, może coś tu jest. Nie ma, to okej. Ile razy jeszcze się potknę, ile razy mi głowę utną? Nie wierzę. O kurde. Ta kosa jest głupia, serio. Mi tylko nogi odcina. Czekajcie, tam musimy iść. Ło, Jezus! Jest gdzieś trzeci przycisk jest. Witaj, przycisk. Koniec?
Jeszcze? Super. Tu nic nie ma, super. Idę w ciemno, bo nic nie widzę. No i to nogi utnie. Będę przynajmniej widział. Tam jest koniec, tylko że nie zrobię nic bez rąk, nie? Ma bardzo mały zasięg. Mhm. Okej. Udało się. 13 minut nam to zeszło, a to chyba level był strasznie krótki, więc nie wiem, czemu 13 minut nam zeszło. Szkoda, że na tyle leveli więcej, no ale to wszystko, moi drodzy. Wszystko w tym odcinku. Mamy 20 minut nam dłużej zeszło. Więc cześć, siemanko, do następnego.